Właśnie skończyłam sobie pracę dzisiaj. Robiłam zdalnie w domu, dlatego osiem godzin siedzenia na tyłku trzeba jakoś przełamać, więc myślałam, żeby z tą piszczałką małą się wybrać, użyję teraz magicznego słowa, na spacer. Idziemy na spacer? Chodź! Idziemy! No idziemy! Udało się wyjść na ten spacer. Mary się przynajmniej wybiega, więc będę sobie mogła na spokojnie porobić rzeczy. Bo dzisiaj muszę umyć ekspres, odkładałam to trochę, ale no jednak trzeba to zrobić, żeby tam się nic nie działo w tym ekspresie. Poza tym w ogóle ostatnio mam dużo przemyśleń, ale nie wszystkimi. Chodź Mary, idziemy. Nie wszystkim yy, chcę się dzielić tutaj na YouTubie, a przynajmniej do momentu, kiedy te wszystkie rzeczy, które, o których myślę, nie wejdą w życie. Mam nadzieję, że moje plany wejdą w życie i będzie tak, jak myślę, że będzie. Bo jeśli tak, to no, szykuje się spora zmiana w moim życiu i mam nadzieję, że będzie to zmiana na dobre. Ekspres już ogarnęłam, na szczęście. W międzyczasie zrobiłam sobie jedzonko do pracy. Właśnie po to kryłam patelkę. I przy jednym, przy drugim towarzyszyła mi Mary, która teraz piszczy i nie daje mi nic powiedzieć. Herbatka zrobiona. Idę sobie jeszcze... Idę wyszydełkować kolejne płatki do tej poduszki, o której mówiłam wcześniej, żeby ją skończyć w końcu. Obecnie mamy weekend wośpowy. Ja właśnie wróciłam z balu. Bal był w stylu lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Nie miałam bardzo co ubrać, ale coś tam się wygrzebało z szafy, trudno. W każdym razie jutro jest finał i jutro będzie dużo roboty. Dawno nie nagrywałam. Coś tam nagrywałam jakoś w zeszłym tygodniu chyba. Nawet nie w zeszłym tygodniu, dwa tygodnie temu. Mam znowu gorszy okres niestety i nie mam siły na nic, ale trzeba się za siebie wziąć. Poprzedni weekend był WOŚP. Trochę tam nagrałam, ale mało. W dzień finału nawet nie było kiedy cokolwiek nagrać. Cały czas coś się działo, cały czas trzeba było coś ogarniać. A my jeszcze w niedzielę jechaliśmy z Mary na kontrolę, bo w piątek miała robioną kastrację. No i też mieliśmy ją na oku, pilnowaliśmy, żeby sobie nic tam nie lizała, chociaż i tak zdążyła sobie zdjąć opatrunek, ale nic się nie stało, było wszystko ok, pięknie. No ale w niedzielę ta kontrola z nią, więc ze sztabu na kontrolę, później z kontroli na sztab znowu. Odpaliliśmy sobie kamerkę, żeby mieć na nią oko, co ona robi, jak nas nie ma, żeby się nie lizała. Tak minęła niedziela. No my wróciliśmy koło pierwszej do domu w sumie.
A z tego, co widziałam na grupie, to ludzie tam siedzieli chyba do drugiej. Finał za nami. Udało nam się w tym roku, nasz sztab zebrał sto siedemdziesiąt tysięcy, co jest super wynikiem, bo w zeszłym roku chyba, w zeszłym roku zebraliśmy coś koło stu pięćdziesięciu chyba kilku w dzień finału, więc udało nam się znowu przebić wynik, co jest super, bo sztaby naokoło nas i nawet ten duży sztab krakowski, e, nie udało im się, nawet im się nie udało przebić wyniku z zeszłego roku, więc jesteśmy mega zadowoleni, że nam to się udało. Próbuję się ogarniać trochę. Spaliśmy, e, tutaj na kanapie z Mary, bo, no bo ona zawsze do łóżka, a łóżko jest trochę wyższe niż kanapa, więc trochę nie chcieliśmy, żeby skakała i zeskakiwała. Chociaż już teraz na kanapę wskakuje, na łóżko też już wskakiwała, ale, ale nadal spaliśmy tutaj. Będziemy mieć kontrolę jeszcze w następnym tygodniu z tymi szwami, żeby je zdjąć. Ale jest wszystko okej. Mary ma tyle energii. No, ale w każdym razie na mieszkaniu jest tragedia. Pasuje się zabrać za jakieś ogarnianie, ale przed tym, bo jest taka piękna pogoda, już się trochę wiosna zaczyna, a Mary dosłownie roznosi z energii, więc nie wiem, czy nie zabrać na taki szybki spacerek. I chyba to zrobię, tylko się przebiorę. No i wróciliśmy ze spacerku, chociaż ona i tak ma dalej dużo energii, no ale trudno. Nie mogliśmy też za bardzo chodzić po jakichś ziemiach i tak dalej, żeby jej się to ubranko trochę nie pobrudziło. Chociaż tak muszę je wyprać, ale jednak nie chciałam go jakoś bardzo uwalić w ziemi, bo jednak jest to niski piesek. Musimy jeszcze jedzonko wcisnąć, bo nie zjadła śniadania. A ostatnie dni były bardzo dobre, jak chodzi o jej jedzonko, więc... I teraz się zastanawiam, bo dzisiaj jest dzień mycia włosów i zastanawiam się, czy nie wykorzystać tego, żeby sobie trochę poćwiczyć w domu i później się wykąpać. I chyba tak zrobię. I dopiero po wykąpaniu się ogarnę. Ale najpierw jedzonko Mary. Ja jestem po treningu, trochę się poruszałam. Na szczęście Mary mi nie przeszkadzała, bo pięknie sobie leżała w stercie kołder. Chociaż teraz zaczęła piszczeć. Zdążyło się już trochę ściemnić. Idę się wykąpać, idę tu ogarniać i później Wam coś jeszcze powiem. Wykąpałam się. Zajęło mi to trochę, bo stwierdziłam, że dawno sobie nie robiłam kąpieli stricte w wannie, więc e, napuściłam wody, wrzuciłam taką czekoladę <laughs> do kąpieli. Niby na opakowaniu pisało, żeby ją przełamać i połowę tylko wrzucić, a drugą połowę sobie zostawić na kolejny raz, ale stwierdziłam, że co tam się może stać, nie? No i musiałam umyć później wannę.
Ale szybko poszło, bo tak naprawdę ta kula miała taki... Na skórze zostawiała taki, taki, mm, takie nawilżenie trochę, co było spoko, no ale jednak na wannie to trochę średnio, więc no musiałam ją przemyć na szybko, ale spokojnie było z tym problemu. No ale tak, wanna umyta, ja umyta. <laughs> Zrobiłam sobie w ogóle peeling, całe takie spa, maseczkę na twarz i tak dalej, więc fajnie czuję się odświeżona mega. I zgłodniałam przez to bardzo, a jest jeszcze mega syf w kuchni, na który aż już nie mogę patrzeć, ale najpierw sobie zrobię jedzonko, zjem, bo padnę zaraz. Jest godzina osiemnasta, więc może nawet jeszcze i kawę wypiję. Weźmy się do roboty. Kuchnia posprzątana. Jeszcze w międzyczasie spróbowałam sobie zrobić warkocza. Wyszedł krzywo, ale nie pamiętam, kiedy ostatni raz robiłam sobie warkocza, także już pomijmy to, że jest krzywy. Kuchnia jest ogarnięta. Może nie jest idealnie, ale jest, jest ogarnięta. Jeszcze została mi chyba kanapa. Chociaż nie wiem, czy uda mi się ją ogarnąć, bo ktoś ją okupuje. I raczej nie ma ochoty się ruszyć. No ale zobaczymy, może uda mi się... O, wstała! <laughs> No to może się uda jednak ogarnąć kanapę. Ale jeszcze zanim, to sobie właśnie przypomniałam, że miałam Wam coś powiedzieć. Mianowicie kupiłam kamerę. Jutro kamera powinna już być. Chcesz coś powiedzieć? Także ten vlog jeszcze jest nagrywany telefonem. Się obudziła. Ten vlog jest jeszcze nagrywany telefonem, ale e, jutro, jutro już powinnam mieć kamerę. Jeszcze może do tego, jeszcze do tego vloga wrzucę opening tej kamery, ale już kolejne vlogi będą nową kamerą kręcone. O ile będzie działać, ale myślę, że będzie działać. Może nie będę miała aż takiego pecha. No ale dobra. A teraz, jak sobie ogarnę kanapę, no to chyba wrócę sobie przed kompa i skończę szydełkować, bo robię kolejny płatek, bo już mi przyszły włóczki, więc mogę kontynuować tego kwiata. I chcę skończyć tą poduszkę i mieć to z głowy.
No ale jest to drukarka trzy D i jeszcze właśnie z takich update'ów kupiliśmy stół na tą drukarkę, więc już nie siedzi na ziemi. Ale muszę sobie właśnie na tej drukarce wydrukować łodygi do tulipanów, które tam pokazywałam wcześniej. I muszę je zaprojektować najpierw, ale to nie powinno być trudne, mam nadzieję. Będę je drukować. A więc tak, muszę skończyć te tulipany, muszę skończyć tą, skończyć tą poduszkę. Czy ja coś jeszcze mam rozwalonego? Pewnie coś mam. Nawet już o tym nie pamiętam. Ogarniam kanapę, biorę się za szydełko i do zobaczenia na openingu nowej kamery.